Karpatka jagodowa bez pieczenia, czyli ciasto, o którym chcielibyście wiedzieć wcześniej, ale nikt wam nie powiedział. Na początku podgrzewamy mleko razem z wanilią oraz cukrem i kiedy mleko się podgrzewa, do miski wlewamy mleko, budyń śmietankowy bądź waniliowy bez cukru oraz żółtka. Wszystko dokładnie mieszamy i przelewamy do gorącego mleka, dzięki czemu tworzy nam się bardzo gęsty budyń. I teraz najważniejsza sprawa, zostawiamy ten budyń do całkowitego przestudzenia. Do misy dajemy masło takie w temperaturze pokojowej, cukier puder i ubijamy na delikatną masę. Stopniowo dodajemy przygotowany wcześniej budyń, no i ja tutaj popełniłam ten błąd, ponieważ nie poczekałam i budyń delikatnie mi się zwarzył. Ale udajemy, że tego nie słyszeliście, budyń jest z dużą ilością jagód i potrzebujemy groszek ptysiowy, który imituje naszą karpatkę. Groszek ptysiowy jest zarówno na górze, jak i na dole, potem takie ciasto wkładamy do lodówki, czekamy, aż wszystko dokładnie się razem zwiąże i gotowe.